Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę dwa blogi. Aktywne czytanie, książki dla dzieci i młodzieży oraz nie tylko dla mam. A dzisiaj, słuchajcie, zanim pozaglądamy do książki o Bożym Narodzeniu Mani i Tynia, już tutaj jest nawet okienko, czyli zapowiada się mnóstwo niespodzianek. Zanim pozaglądamy, subskrybujcie. Boże Narodzenie z Manią i Tyniem, już tytuł się tutaj błyszczy i gwiazdki się błyszczą, kartonowa, z ruchomymi elementami i okienkami, przeznaczona dla najmłodszych. Ja myślę, że to jest właśnie ta książka, która może być pierwszą bożonarodzeniową książką, dlatego że właśnie ta dwójka dzieciaków pyta, czym jest Boże Narodzenie, widząc tutaj tą całą krzątaninę, widząc, że coś się dzieje, że jest trochę inaczej niż na co dzień, że tata przytaszczył tutaj ze strychu jakieś pudło, a w środku bombki. Dzieciaki pytają, o co chodzi, więc tatuś mówi, że nadchodzi Boże Narodzenie, ale co to jest Boże Narodzenie? I już to pytanie wskazuje, że to jest książka dla najmłodszych maluszków, które jeszcze nie wiedzą. I tato wyjaśnia, jak mówi ich nazwa, w sensie Świąt Bożego Narodzenia, obchodzimy je na pamiątkę narodzenia Pana Jezusa, dlatego są takie radosne. Proste, konkretne wytłumaczenie i dalej się przygotowujemy. Tu nie tylko jedno pudło zostało przyniesione, bo mamy i są podpisane, więc to jest super. Mamy tutaj szopkę, mamy tutaj bombki i co tu jeszcze mamy? Aniołki są też, więc mamy tutaj różne okienka do zaglądania. A że to książka nie tylko z okienkami, zobaczcie, przy lampkach, łańcuchach i tym właśnie, wiecie jak to jest z wieszaniem lampek na choinkę. Tutaj Tynio się trochę zaplątał, ale to nic nie szkodzi, więc mamy taki element wysuwany. Potem jest oczywiście gotowanie, pieczenie, możecie tutaj okienkowo zerknąć do piekarnika. Mama pozwoliła spróbować pierniczki, ale tylko spróbować, nie można ich zjeść dużo. Zostaw to na święta, nie? Czyli można troszeczkę, albo nie można wcale, bo na święta musi wystarczyć, a potem mamy kilogramy jedzenia na święta, no ale trudno, tak jest właśnie w święta. Chcę Wam pokazać też ruchomy element, który jest pierwszą gwiazdką, w sensie to jest takie koło, które pokazuje pierwszą gwiazdkę. Tutaj też jest niespodziewany gość, przychodzi i jest wielka radość, bo to jest, a nie powiem Wam, kto to jest. Jest jeszcze taka strona w tekście i tutaj też jest ruchomy element, gdzie można przyporządkować, kto dostał jaki prezent, bo w tekście jest właśnie napisane, jak już wszyscy otworzyli prezenty, co dostała Mania i co dostał Tynio. Od razu można zauważyć, czy dziecko zrozumiało z tekstu i czy potrafi przyporządkować. No a jak już przyporządkujecie prezenty dla Mani i dla Tynia, No to reszta się sama w tym kółeczku ułoży. Jest też wyjście całą rodziną na oglądanie szopki i piękna, przepiękna choinka i tak naprawdę koniec. Specjalnie opowiedziałam Wam o każdej stronie, żebyście wiedzieli, co znajdziecie w środku, ale też, żeby jeszcze raz podkreślić, to jest książka kartonowa dla najmłodszych, dla tych dzieci, którym chcemy wyjaśnić w takim najprostszym z możliwych sposobów, czym jest Boże Narodzenie.